Dycha, ja się poświęciłem, ja przebiegłem, żeby mu dać kół.
Tam się nie farmi, gościu.
Gdzie na SS-ie?
Nie farmi się na coś.
Człowieku, ja tam wiem 40 milionów fejma bardzo szybko.
Tam się nie fejmi, tam się kurna kile zarabia.
O kurde!
Co?
Co jest?
Surprise, motherfucker.
O kurwa. Heal me. Heal, heal, heal. Dobrze. Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. Nice!
Ale powiem wam tak.
Mniej więcej porówno podzieliłem.
Ty chuju. <laughs>
O, mirror.
Czyli by ci sprzedawał za jakoś 100K, myślę. Mogę ci sprzedawać. 104.
Heal me, heal me! O kurwa.
Bierz!
Podchodzę, podchodzę, podchodzę. Daj mi heal. Dobra. Guardiana masz?
Nie mam już.
Kurwa, będzie rip chyba. Chyba że wytrzymasz jeszcze chwilę.
Wytrzymam.
Za chwilę będę miał E. Siebie lecz jak coś. Dobra.
Więc Dycha, zamyśl się
Cicho, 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 cicho.
No i kurwa, jestem z ciebie zadowolony, no.
Już? To Rondil, jaką masz pelerynkę?
Kurwa, Bartek. Kurbing.
Claymore.
Claymore.
Nie wiem. Piątki na Great Holy mi się tak znudziły, to jest tak przejebana meta.
Dobrze.
Jak gracie dwójki?
Nie wiem, ja zacząłem expić healera.
Dobra, dobra, ciszej, bo oni teraz kontakt mają. Ok, chwilę.
Ty, omleta daj.
Nie no, to chwilę trwa, można poczekać.
Daj omleta. Kurwa.
Odpała.
Toruńcu, leczę cię.
Czekaj, bo nie mam ski.
Jeb buty i odstawiamy healera teraz.
Nie stakuj się. Dużo mają dużo specek, mają prawdopodobnie full.
Uważaj, niedźwiedzie łapy.
Mają full specek.
Ładnie żeś go odstawił.
Lików na 400.
Nie no, dużo bijesz, ale i tak podtrzymuję. Oj, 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 oj. Nie możemy się stakować zbytnio. Wyłączam. Dobra. O kurwa, dostałem tym. Daj mi chwilę. O kurwa mać, tego nie przewidziałem. Nie stakujmy się, odejdź troszeczkę ode mnie, dobrze? Lecz, lecz. Nie biegaj z tą czarcią, lecz. Kurwa, zjebałem. Co chwilę może będzie... Co chwilę wygramy, spokojnie. Zdejmuję. O kurwa.
Kurwa.
No zdychaj, kurwa. Śpi. Nice. Kurwa, nice. <laughs> No nie, ten się będzie leczył, kurnia. Dobra, poczekam na E. Nie używaj święta.
Czyżby... Nie mam jeszcze, czyżby ta czarcia zrobiła grę?
Tak.
Mów kiedy.
Teraz. No zdychaj ty kurwo, ile będziesz się leczył, no. Za chwilę go zabiję. Za chwilę będę miał.
Mów kiedy. Mam tego, mam tego.
Teraz. No śpi, kurwa.
No nie, mana mi się skończy. Jak będziesz miał fienta, to walę od razu.
Ona jest dobra, wiesz.
Dobra, wyłaź, kurwa, przytrzymam ich.
Kurwa jest. Łuk.
Nie wiem.
Przerzucił się.
Powiem tak, jak mnie w mojej robocie wkurwiło to, że właśnie zapierdalałeś, a tak naprawdę kurwa w chuju cię mieli, nie?
Wytrzymasz?
Po dłuższym czasie, nie? Jak się zmieniło szefostwo i innych. Przyszły se dzbany i wszystko spierdoliły.
Nie, oni u mnie myślą, że będę robił wszystko, a tak naprawdę...
O kurwa. Dycha. Cicho, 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 cicho.
Ok. Pika pod one shota. Pika, cofka, cofka, cofka.
Kurwa. Oj, podejdź.
Zniknął, zniknął.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, bo się rozkręca chłop. Lecz mnie, lecz mnie, bo padnę.
Kurwa, ciebie leczyłem zamiast siebie.
Chyba se... Zabij go, zabij go. Zabiłem. Dobra.
Dobra, powiedz mi, co się ze mnie straszowało
O nie.
Zaraz się...
i do typu.
Napisał do mnie RIP.
O, padł. <laughs> Nie biłem go.
Co ze mnie poszło, Norek?
Czekaj, bo musiałem sobie pobiec za nim trochę, to zaraz ci powiem. Mówi, ale widziałeś, kurna, jaka reakcja była szybka? Mówię, kurwa, czarcio, wszystko.
No, ja zjebałem, bo nie nacisnąłem alta, kurwa. Zacząłem leczyć ciebie.
Widzę, kurwa, szczur. Heal.
Heal. Kurwa, 5-3 legenda.
Nie możemy się stakować. O kurde, co on ci zrobił?
Mi nic.
Zabiłem go. Lecz mnie, lecz mnie, damy radę.
Proszę.
Dobra.
Kurde, nie. Jest, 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 jest. To, ro, ro, ro.
Nie wchodzę po niego.
Pierdolę.
Kurde.
O.
O. Ale ładnie. Jebane michuły. Uważaj, one shot.
No i co teraz, kurwa?
Stakuje się.
Dobra, ten śpi, wracam.
Spoko. Już go hitam. Już, kurwa, pogarda. I co teraz?
Jebachę miciuly. To nie...
A ja wiem, co on chce zrobić. Nie wiem, czego cię leczyć, nie wiem, jak cię leczyć.
Mhm. Uważaj po ciebie. Tu jest drugi szczur. Dobra, jeden zenek padł.
Podcina mnie.
A! Mhm. Czyli jednak teraz... Zrób shota.
Dobra, zarobiliśmy? Zarobiliśmy.
Zarobiliśmy.
<laughs>